Witajcie na kanale DorosłeŻycieToPułapka. Dzisiaj w ramach spaceru po sklepach zabieram Was do Action. Obejrzymy sporo nowości i dużo ładnych rzeczy, które wpadły mi w oko. Zapraszam. Wazon wykonany z modnego żebrowanego szkła. Średnica 17 cm, wysokość 20 cm i kosztuje 27,99. Ten wazon pozwoli stworzyć Ci modne wnętrze w stylu vintage. Dostępny w kolorach zielonym, szarym i transparentnym. Kula LED na bambusowej nóżce. 29,95 kosztuje, a jej średnica to 24 cm. Światło padające przez otwory w kuli tworzy ciekawy efekt świetlny. Świeca zapachowa w przepięknym szklanym pojemniku z pokrywką. Kosztuje 13,95. Do wyboru są różne zapachy: drzewo sandałowe, jabłko i cynamon oraz bursztyn. Po wypaleniu świecy ten piękny pojemniczek można wykorzystać ponownie jako naczynie na czekoladki lub inne drobiazgi. Niezwykle elegancki dyfuzor zapachowy z patyczkami. Ja tutaj widzę dwa zapachy, granat i świerk, to jest ten w pomarańczowym słoiczku, a w zielonym jemioła i jodła, 13,95. A za 26,95 kupimy taki piękny zegar okrągły, natomiast za 13,95 świecznik na tea lighty. Za 24,95 kupimy łańcuch 10 kul LED o średnicy 6 cm. Za 12,95 kupimy świecę w kształcie świecznika, 22 cm wysokości. Widzieliście kiedyś taką świecę? Bo ja jeszcze nie. Jeśli wolicie jednak klasykę, to możecie kupić po prostu szklany świecznik za 19,95. Cóż za elegancja! Plaster drewna z korą. Średnica około 35-38 cm za 26,95. A za 23,95 misa drewniana okrągła o średnicy 28 cm. A to hit! Świecznik do podgrzewaczy, czyli tea lightów, odbijający światło za 28,95. Ponieważ zauważyłam otwarte opakowanie, pokażę Wam, jak wygląda w środku. Jak widzicie, te lustrzane ścianki odbijają światło tea lightów, co sprawia, że tworzy to taki efekt, jakby było ich bardzo dużo w tej małej kosteczce. Składana pufa do przechowywania za 39,95. Jest bardzo łatwa do złożenia i rozłożenia w dwóch kolorach, szarym oraz białym jak baranek.
Przepiękny świecznik na podgrzewacze o średnicy 8 cm za 6,95 w przepięknych kolorach niebieskim, różowym, szarym i pomarańczowym. Świecznik metalowy w czarnym kolorze, 3 sztuki za 21,95. Ten świecznik nada Twojemu wnętrzu loftowy look. Wow, zobaczcie, jaka piękna porcelanowa skarbonka za 18,95. Tutaj akurat na półce są klasyka, świnki, ale są też akurat aligatorki i widzę obok chmurki. Natomiast znalazłam na stronie, że w innych sklepach możemy nawet znaleźć lwa, pandę, jednorożca, rakietę, tęczę czy kosmonautę. Metalowy wazon za 22,95. Do wyboru złoto lub takie złoto antyczne. Taki uroczy wazonik sprawi, że Twoje wnętrze będzie jeszcze bardziej zachęcające. Lampion ze szkła i metalu w czarnym kolorze. Mniejszy 23 cm wysokości za 26,95 i większy 32 cm wysokości za 39,95. Można go ustawić wewnątrz i na zewnątrz, na przykład na tarasie lub balkonie, aby rozświetlać długie jesienno-zimowe wieczory. Za 8,95 kupimy szklany świecznik do podgrzewaczy o średnicy 10 cm z kolorowego szkła w kolorkach brązowym, zielonym i czarnym. Natomiast za 16,95 kupimy świecznik również o tej samej średnicy, ale taki, który w środku ma fikuśny kieliszek na jednego podgrzewacza, czyli jednego tea lighta. <laughs> Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Stylowy budzik w różnych kolorach, czarnym, białym i różowym za 23,95. Taki budzik przywodzi na myśl styl retro. Malutki wazonik za 4,49. Do wyboru różne kolorki, które dodadzą uroku Twojemu domowi. A poniżej wazon retro o nazwie Mandy, 18 cm wysokości, do wyboru różne energetyczne kolory. Kolczyki z brokatowymi kamykami za 9,49 sprawią, że będziesz błyszczeć nie tylko podczas wyjątkowych okazji, ale też na co dzień. Do wyboru srebrne, złote lub kolorowe.
A tutaj naszyjnik z kamieniem szlachetnym za 13,95. Do wyboru różne kamienie. Kiedyś pokazywałam Wam podobne naszyjniki, ale te różnią się tym, że łańcuszek wykonany jest ze stali nierdzewnej. W dodatku pokryty jest 18-karatowym złotem. Wow! A to z kolei różne warianty kolczyków z kamieniami szlachetnymi. Kolczyki te pozłacane są 18-karatowym złotem, no i również jest to stal nierdzewna, co jest znakomitą wiadomością, bo taka stal nie uczula. Możemy wybierać przeróżne wzory, przeróżne kamienie szlachetne, albo kierować się tym, który nam się najbardziej podoba, albo tym, o którym wiemy, że przynosi nam szczęście. Takie kolczyki kosztują 13,95. No i kolejny świetny produkt, bransoletka z kamieniami szlachetnymi, również ze stali nierdzewnej w tej samej cenie. A to elegancka bransoletka w pudełku podarunkowym za 8,95. Różne wzory. Eleganckie serwetki 20 sztuk za 4,98. Dostępne są różne warianty, albo jesienne, albo zimowe. Położone na stole takie serwetki wprowadzą przyjemną atmosferę podczas spożywania posiłku. Spójrzcie na te modne puszki. Można w nich przechowywać ciasteczka lub kawę. Dostępne są różne nadruki, kolorki albo błękitny, albo ciemnoniebieski, albo czarny. Czarny jest gładki, bez żadnego nadruku. Średnica 10 cm i taka puszka kosztuje 11,95. Taka puszeczka już sama w sobie jest fantastyczną dekoracją do kuchni. Przepiękny młynek do pieprzu i soli, 40 cm wysokości. Niesamowite, jaki on jest duży. 27,95 kosztuje. Wykonany jest z brzozowego drewna polakierowanego. Posiada w dodatku ceramiczny młynek. Postawiony na blacie będzie wyglądał naprawdę fantastycznie i doda takiego profesjonalizmu do Twojej kuchni.
Poczuj się jak szef kuchni z takim młynkiem. A za 44,95 kupimy karuzelę do przypraw wykonaną z metalu i bambusa. Karuzela zawiera 12 pojemniczków na przyprawy. Znakomita ozdoba na blat kuchenny, czyż nie? Kubek na kawę wykonany ze stali nierdzewnej. Dodatkowo ma podwójne ścianki, dzięki czemu kawa jest dłużej ciepła. 200 ml pojemności za 9,95. Taki kubek ze stali nierdzewnej nie rozbije się. Możemy go na przykład przypiąć do plecaka i na szlaku górskim napić się z niego ciepłej, aromatycznej kawy. Za 99,95 kupimy bambusową płytę do przypiekania przeróżnych japońskich przekąsek. Bambusowa deska na wannę za 39,95 jest regulowana, dzięki czemu pasuje do każdej wanny. Ma uchwyt na książkę, tablet, smartfon i kubek. Dzięki takiej półeczce możemy sobie zrobić prawdziwą atmosferę spa w łazience. Przyda się do tego też bambusowy dozownik do mydła, bowiem bambus wprowadza przyjemne ciepło do łazienki. 18 cm wysokości za 9,95. Pozostając w atmosferze łazienkowego spa, koniecznie musimy kupić taką oto zapachową świecę. Elegancka, z korkową pokrywką za 29,95. Toaletowa szczotka w ceramicznym stojaku doda elegancji Twojej łazience. Dostojna niczym prawdziwe berło. 18,95. Udrażniacz do odpływów z drewnianym drążkiem i fikuśnym, geometrycznym, gumowym końcem 11,95. A tutaj rzecz, która mnie bardzo rozśmieszyła, jest to składany pluszowy żołądź z wiewiórką. 60 cm wysokości. No i rzeczywiście jest to dekoracja jesienna, która zawiera w środku taki zsuwany drążek. Więc można go rozsunąć i wtedy to wygląda jak wiewiórka lecąca balonem i tym balonem jest ten żołądź. No ale możemy też ją zsunąć i schować do szafy, gdy skończy się jesień. To już wszystko na dzisiaj, kochani. Bardzo się cieszę, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli Wam się podobał, kliknijcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz. No i zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeśli go jeszcze nie subskrybujecie. Kliknijcie przycisk subskrybuj pod filmem lub moje okrągłe zdjęcie, które teraz widzicie na ekranie. Do usłyszenia w kolejnym filmie.